Cześć, dzień dobry, witajcie, ja jestem SquiDo, to jest odcinek 135 naszej epickiej serii przygód Dziennika z Minecraft w sezonie drugim, czyli najbardziej epickim sezonie. Zazwyczaj właśnie tak jest w różnych seriach i serialach, że sezon drugi jest gorszy. Kurczę, no nie, ja zrobię ten epicki aquapark. Muszę nadrobić zaległości i zrobić ten sezon drugi jeszcze lepszy niż był pierwszy, no taki jest cel. Mam takie do was pytanko, bo trochę tak źle zrobiłem, że się tak nie zapytałem widzów o to. Ale dobra, naprawię swoje błędy i zapytam was po prostu, bo od kilku odcinków nie wstawiam tych miniaturek do odcinków, tych miniaturek takich, gdzie tam był napisany numer odcinka, że to jest dziennik z Minecraft i w ogóle. No i zauważyłem, że te odcinki mają średnio 20%, a nawet 50% więcej razy wyświetleń. Czyli dużo mają wyświetleń, jednym słowem. Mają te odcinki więcej wyświetleń, więcej miniaturek, dlatego takie do was pytanko, czy wstawiać w ogóle te miniaturki? Czy opłaca się to robić? Czy warto jest? No właśnie, czy warto jest? Ja tutaj mam trochę kamienia, chyba nawet za dużo. Jedną skrzynkę sobie spróbuję rozładować tutaj gdzieś, aby mieć miejsce na piasek, bo jest ciężko. Dobra, może nie tą, może tą fioletową, bo tam jest chyba sam kamień. A nie, nie jest tutaj sam kamień, ale rozładujmy ją sobie, żeby tutaj mieć więcej kamienia po prostu. Powiem wam, że nie jest za mądre to rozdzielanie na dwie bazy, ok? Ja dopiero do tego doszedłem, że to nie jest aż takie mądre, bo muszę chodzić pomiędzy dwoma bazami, jak czegoś nie mam w jednej. I dlatego to nie jest aż takie dobre. Natomiast już tak wybrałem i tak musi zostać w tej serii. Jeszcze jeden sezon, muszę wytrzymać to. Mam szalkierowe skrzynie, co troszkę łagodzi ten problem. Aj, chciałem tutaj przejść. Epicko sobie pojechać na pustynię. Także tyle. Skoczymy do wagonika. No, prawie. A ciekawe, czy się właśnie tak w locie da wskoczyć. Spróbujemy. Nie. Nie da się w locie wskoczyć. Chyba nie. Na pustynię sobie lecimy. Jemy sobie tą baraninę. Naprawdę, jest bogactwo jakich mało.
Most po prostu taki przeepicki, no jak ja tęsknię za tą bazą. Tutaj wiele projektów mogło więcej powstać, prawda? Mogło, ale nie powstało. Jeden z moich widzów napisał mi też taki komentarz ostatnio, że fajnie by było, gdybym zrobił ten aquapark tam, gdzie jest molo w bazie Alfa i tam dalej pewnie jest taka wyspa i tam fajnie by było zrobić aquapark, tam gdzie sobie jedziemy kolejką dalej. No to tam jest taka fajna góra i to by był aquapark. No, byłoby bardzo spoko, ale no zależało mi na tym, aby rozbudować betę. <laughs> Pomimo tego, jaki tam jest klimat i w ogóle, no to zrobimy sobie tam lodowisko. Właśnie, muszę lód jeszcze zdobyć. Muszę sobie jakoś z tym wszystkim poradzić. Muszę coś zrobić. W każdym razie napiszcie mi w komentarzach, czy mam zostawić te miniaturki i dalej je wstawiać do wszystkich odcinków. Czy mam już ich nie wstawiać, czy mam je wszystkie usunąć w ogóle, nie? Ja wiem, że zdania będą podzielone, natomiast no trzeba się po prostu wiązać z tym, że no hello, jest mniej wyświetleń na tych odcinkach, które mają miniaturki, a to o czymś świadczy. Dobra, jak szybko dotarliśmy na pustynię, ja się napiłem trochę herbatki. I już możemy drążyć tam tunele, wykopaliska różne. A, wioska. Jakbym zniszczył ten budynek kowala, to bym miał dużo sandstone'a. I to różnych sandstone'ów, bo nawet takie są ciekawe, nie tylko taki zwykły. Ale okej. My nie będziemy chyba nic niszczyć, bo nie ma takiej potrzeby. Wiem, że tutaj kopałem ostatnio, trochę piasku. Znaczy to tak nie idzie nawet poznać, bo ja zazwyczaj robię tak ten piasek, to kopanie piasku, aby nie zmieniać za bardzo terenu. Natomiast w tej chwili, gdy będę już wydobywać sandstone, no to nie ma takiej możliwości, żebym zostawił teren w niezmienionym stanie i trzeba go będzie trochę zmienić. Właśnie tu jest sandstone. Trzeba go będzie trochę pokopać. No i co? No i tutaj będzie, zaczniemy to kopanie. No to trudno, nie? Jak widzicie, nie tylko sam sandstone tutaj jest, bo to już zwykły piasek, zwykłego piasku jest najwięcej. Natomiast ze zwykłego piasku można sandstone tworzyć i myślę, że to jest takie najbardziej fajne w tym wszystkim.
Żeby tylko Marta dała radę, żeby Zbyszka tutaj nie trzeba. To jest, będzie Marcin tutaj pracować, bo on właściwie sam naprawia. A propos, trzeba tam dbać o niego, żeby się czasem nie zepsuł. No nieźle mi to idzie. Musimy zmienić trochę lokalizację. No, mam nadzieję, że to bez problemów przebiegnie. Na to się zanosi, na to wygląda. Widzę tutaj trochę piasku. O, dobra, już naprawione. Tu jeszcze coś. Dobra, nie będę tego drążyć. No i jest. One tak właśnie są ciekawe, że tak się znikają, pojawiają. To jest naprawdę przeciekawe, jak one to robią. O, tutaj też. Że tak potrafią zniknąć i się pojawiać, nie? To jest bardzo ciekawe. Trochę tego piasku będę mieć. Dosyć szybko zgromadziłem go. Po prostu, no, jestem ten szczęśliwy, jeżeli chodzi o tutaj tą rozgrywkę w Minecraft, żebym tylko miał więcej czasu, żeby na nią poświęcić i dokończyć ten aquapark, bo kurczę, czas leci. Jeden z moich widzów właśnie mi napisał, że koniec serii się zbliża, no i muszę się z nim zgodzić, że się koniec serii zbliża. Jest to niewątpliwie wielka strata. Wielka strata takiej epickiej serii, no bo ale koniec się zbliża i koniec jest nieunikniony i powoli, powoli, ale no kiedyś będzie. I to nawet dosyć szybko, bo ile zostało? Miesiąc odcinków? No dokładnie to nie jestem w stanie powiedzieć, ale coś takiego. Właśnie miesiąc został. Więc to nie jest dużo. I ta seria się wkrótce skończy i nie będzie, no. Będziemy musieli jakoś sobie poradzić z innymi seriami i czekać na wznowienie tego dziennika. A jak go wznowimy? Kiedy go wznowimy? Wtedy, kiedy będzie taka okazja. <laughs> Nie wiem.
Nie wiem, czy właśnie sobie nie kupić jakiegoś nowego kompa, żeby prowadzić ten sezon trzeci dziennika z Minecraft. O, wow. Tego to się nie spodziewałem. Mamy tutaj jaskinię, schodzimy? A, trochę się boję, bo tam creeper jest. Zbroja mi się sama naprawia, tylko... Ojej, trzeba na hełm uważać. Bo hełm mi się sam nie naprawia. W sumie klata też mi się sama nie naprawia. Trzeba na to uważać. Zapomniałem. Dobra. Geronimo! Dobra, czyli tak, mam proch. Proch zbieramy, bo na petardy i w ogóle. Tam szkieleta gdzieś popchnąłem. Mniejsza z tym. Dobra, nie zbieram żadnych surowców. Tak tylko tutaj chciałem wejść i wpaść. I w ogóle żwirem sobie to zasypiemy. O. Że źle trochę zrobiłem, ale mniejsza już z tym. Mogłem... A dobra. Mogłem zrobić właśnie tak, że... No, już chyba będzie ok. A jeszcze nie. Czy tutaj sobie wrzucę... No, jak widać. Trochę więcej tych bloków. Żeby mi to tam nie spadało. Haj. Bo żwirem tego nie da się zasypać. Natomiast ja bym chciał, żeby tam nie było żadnych dziur. Żeby mi tam nic nie spadało. Właśnie to przez to, że za dużo tam kopię. No. Pojedynczo staram się klikać, a czasami to jest tak, że dwa klocki naraz się rozbiją. O, no niestety nie jest to idealne. Tutaj widzę, że będzie też ostro. Tutaj dziura. No, jak widać. Dobra, to lecimy tam jeszcze raz. O, widzę, że tego całkiem sporo jest. Dobrze, że w tamtą stronę bardziej nie kopałem, bo miałbym teraz duży problem. Tu już nie powinno być problemów. Całe szczęście. No i sobie tak wydobywam tego sandstone'a i tak sobie po prostu myślę o tym, jak tą serię dalej prowadzić, bo wkrótce się ona skończy. No. Będziemy musieli jakimiś innymi seriami przeżyć ten czas, kiedy nie będzie dziennika.
Ale wróci, ja wam to obiecuję po prostu. Ja wam to mogę obiecać, że dziennik jeszcze wróci. Że sobie zbudujemy jeszcze jedną bazę. Że będziemy się bawić po prostu tak, ale póki co to... Lol. Dziwne. Tak jak czasami się to dzieje, takie błędy w tym Minecrafcie są. Kiedyś Minecraft był lepszy, kiedyś w Minecrafcie takich błędów nie było. No. No naprawdę, nie było kiedyś takich błędów w Minecrafcie. Ja gram w Minecrafta bardzo dużo. Ja w tę grę przegrałem no dziesiątki tysięcy godzin. No, to naprawdę. Naprawdę, jeżeli gram w Minecrafta 6 lat mniej więcej po godzinę dziennie, to tak mniej więcej, bo czasami gram długo, czasami nie grałem w ogóle. No i sobie to zasypiemy tak ładnie, żeby była taka... Nie tym! Zwykłym piaskiem. Tam jeszcze trochę zostało. Tutaj zombiak. Aj, zły zombiak. Dobra. No to lecimy teraz do bazy. Bazy A, alfa, alfa. Alfa base. Okej. No, ładnie wszystko wykopane. To jest ten moje wykopalisko. Sandstone, sandstone, piaskowiec. Dzisiaj mam go niecałe 3 staki. Może trochę mało, ale mamy też trochę piasku, a z piasku można zrobić sandstone. Trzeba go odpowiednio ustawić. Zresztą nie potrzeba mi tam dużo, bo... Co to jest za zombiak dziwny? Lol, wygląda jak szkielet, a jest zombiakiem, lol. Dobra, idę stąd, spadam szybko. Dobra, kolejny. Szybko, bo mnie zabiją. Zabiją mnie. Jeszcze mam kurczaki do jedzenia, o. Raz, dwa, trzy. Niecałe 4 takiego mam. Fajnie. Niecałe 4 staki tego piaskowca. Poza tym zrobimy sobie tą podłogę z płytek. Tych płytek, co mówiłem 2 odcinki temu. Dodatkowo mamy też wełnę. Nie wiem, na ściany może będzie wełna, albo nie wiem na co. Mamy też szkło. Szkło mamy. Właśnie szkło, kurczę, muszę piasek poświęcić na szkło, bo nie mam szkła za bardzo. Trzeba będzie jeszcze na pustynię wrócić w takim razie. Troszkę za krótko tutaj byłem. Za szybko to przeleciało.
Jakiś live trzeba będzie zrobić taki, gdzie będę zbierać ten piasek. No, jak sobie pomyślę, ile tam szkła trzeba. Serio, wyjdzie przynajmniej jedna skrzynia piasku albo więcej. No to właśnie tak, właśnie tak. Poza tym potrzeba mi jeszcze... Nie no, resztę surowców to już mam. Bo jakbym sobie robił saunę, to saunę zrobię z drewna. Natomiast lód się jakoś zdobędzie, ok? Lodem się nie trzeba martwić. Po prostu. Loda zawsze można zrobić. Także spoko. Trochę ten odcinek krótki. Aha, i wagonik mi nie pojechał, nie? Kurde, zaraz mi pojedzie w złą stronę, nie? Widzicie, te mechanizmy nie są takie idealne, jakbyśmy tego chcieli. Nie wiem, no, już teraz działa. Spoczko. Tutaj mam jeszcze tory, mam dużo torów w bazie beta. Jak już to wspominałem na początku odcinka, to jest złe takie rozwarstwienie się różnych baz. Ja miałem taki pomysł, że wszystko nosić w tych skrzyniach. Ale problem z tymi skrzyniami jest taki, że no ten też zabierają miejsce w ekwipunku. Pomimo tego, że to jest spoko, no to jakbym chciał się upchnąć z całymi tymi wszystkimi rzeczami, które mam w skrzyniach. Tutaj lód jest, widzicie? O, uwaga. O, mam już pierwszy. Kurde, ale teraz nie mam tej wody. Nie, to nie za mądrze postąpiłem. O, fajnie, że mam tutaj wodę w wiadrze. <laughs> Fajnie, że mam tutaj ten wiadro w wodzie, nie? Znaczy wiadro w wodzie to by było tak, o, wiadro w wodzie. Muszę ten wziąć wiadro z wody. A to jest woda w wiadrze, a to jest lód. No, nawet widać, lód. Minecraft dwukropek ice. Właśnie, ice. No. Tutaj też jest śnieżny biom. To ciekawe, że ja sobie właśnie takie śnieżne biomy na dom wybieram, nie? No, bardzo ciekawe. Mało tego, że to jest śnieżny biom, to ja zrobię tutaj epicki ogród. Lol. Zobaczcie. Niby śnieg, a ogród jest. <laughs> No. Strasznie to ciekawe jest. Golemy trzeba będzie zrobić też. No, obiecuję wam, że zrobię. Ja już to obiecuję te golemy, nie wiem, od miesiąca chyba. A nie zrobiłem ich.
Także no. Tutaj nasze owieczki są. Nasze piękne owieczki. Których też nie ściąłem za dużo. No nie ściąłem za dużo, bo nie wiem, czy tej wełny będę tak skorzystać. Możliwe właśnie, nie? Ale to trzeba tam posiedzieć i pościnać je. A chyba nie mam na to czasu teraz. Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie ten magiczny dzwoneczek i pozdrawiam was. Na razie, pa i cześć.